Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki! Felix, Net i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi, część druga. Zapraszam do wysłuchania szczegółowego streszczenia lektury. Miłego słuchania! Zamek na Kociej Skale. Zaczął się grudzień. W każdą sobotę grupa przyjaciół spotykała się u Feliksa, by wspólnie oglądać filmy. Na jednym z takich spotkań babcia Lusia opowiada im o skarbie, który zabrali jej niemieccy żołnierze w czasie wojny. Podczas powstania warszawskiego Niemcy rabowali domy. Do domu babci Lusi również weszli. Zabrali między innymi pierścionek, który był w ich rodzinie od pokoleń. Gdy żołnierze mieli już odjeżdżać, ich ciężarówka się zepsuła. Wynieśli zatem z samochodu skrzynię pełną zrabowanych przedmiotów i ukryli kosztowności w podziemiach małego kościoła, który został zniszczony następnego dnia w czasie bombardowania i nigdy nie został odbudowany. Klasa pierwsza A, do której uczęszczają gimnazjaliści, udają się na wycieczkę do zamku na Kociej Skale. Po zamku oprowadza ich przewodnik, Hieronim Jasiński. Opowiada uczniom, że góra kryje wiele korytarzy i grot. Legenda głosi, że władający zamkiem w połowie czternastego wieku książę Świętopełek ukrył tu podczas oblężenia niezwykle cenny skarb. Nigdy nie został on jednak odnaleziony. Grupa przyjaciół idzie na samym końcu. To daje jej możliwość odłączenia się od wycieczki i zwiedzenia ukrytych zakamarków. W jednym z korytarzy przyjaciele natykają się na gnoma, który mrużąc oczy kazał im zgasić latarki. Postać miała na sobie resztki jakiejś starej koszuli, a z jego oczu wydobywał się blask. Miał kulfoniasty nos i dużą głowę ze spiczastymi uszami. Siedział na sporym kufrze z metalowymi okuciami. Felix zastanawia się, czy to skarb księcia Świętopełka, ale gnom tłumaczy Feliksowi, Nice i Netowi, że każdy skarb ma przeznaczonego znalazcę. Na nich czeka inne znalezisko. Po wyjściu z zamku Hieronim mówi pani Joli, że chciałby przez chwilę porozmawiać z całą trójką dzieci. Mówi im, że całe życie szuka przejścia, dlatego też został kustoszem na zamku. Nika mówi, że może dlatego nie może znaleźć tego skarbu, ponieważ chce go z chciwości. Wspomina, że ten, kto ma odnaleźć skarb, jeszcze się nie narodził. Skarb babci Lusi. Nastolatki postanawiają odnaleźć skarb babci Lusi, który został skradziony i ukryty przez niemieckich żołnierzy. Mają nawet zdjęcie kilku osób przed małym kościółkiem, tym, w którym został schowany skarb. Postanawiają przejrzeć w szkolnej bibliotece album ze zdjęciami starej Warszawy. Na jednym ze zdjęć odnajdują wspomniany kościół świętego Józefa. Odrysowują zarys murów i ulic. Do poszukiwań wykorzystują Manfreda, sztuczną inteligencję. Potrzebne im między innymi dokładne plany kościoła. Program komputerowy analizuje wszystkie zebrane dane. Dzięki temu Felix, Net i Nika dowiadują się, gdzie znajdują się ruiny zbombardowanego kościoła. Tyle tylko, że na jego miejscu stoi już nowy budynek. Nie jest on jednak podpiwniczony, zatem część podziemia wciąż może być nienaruszona. Niestety według planów nie ma żadnego zejścia do piwnicy.
Zamknięci w szafie czekają, aż z budynku wszyscy wyjdą. Schodząc pod ziemię, dostają się do schronu przeciwatomowego. W rzekomo opuszczonym schronie odnajdują niedopałek papierosa. Dochodzą do wniosku, że ze schronu zawsze są dwa wyjścia. Według Manfreda to, które znajduje się za stosem pudeł, wychodzi na ulicę. Idą nowym korytarzem. Wkrótce betonowe ściany zmieniają się w ceglane. Przeczucie Niki podpowiada jej, że w jednym z korytarzy za ścianą odkryją ruiny świątyni. Poszukiwacze skarbów nie mają jednak ze sobą odpowiedniego sprzętu, by przebić się przez ścianę. Wychodzą więc przez studzienkę kanalizacyjną. Postanawiają, że wrócą z potrzebnymi narzędziami. Zastanawiają się, kto przed nimi był w schronie i zostawił niedopałek. Felix zwraca Netowi uwagę, że przy stoliku w restauracji siedzi jego mama z mężczyzną, który prawdopodobnie jest rzeźbiarzem i przez którego rodzice Neta kłócą się ostatnio. Zdenerwowany Net stwierdza, że nie chce na to patrzeć i odchodzi. Dzieci nie orientują się, że w cieniu za drzewami stoi mężczyzna, który ich obserwuje. Kilka minut później podchodzi do niego kobieta w długim płaszczu. Zamieniają ze sobą kilka słów. Nazajutrz dzieci widzą na billboardzie kolejne doniesienia o ataku gangu niewidzialnych ludzi. Felix wyraża przekonanie, że ich szef nie będzie ryzykował zemsty na dzieciach. Znacznie lepiej już wyposażeni schodzą studzienką pod ziemię. Wiertarka, którą przyniósł Felix, okazuje się strasznie głośna, ale już po chwili wiertło trafia na pustą przestrzeń. Za pomocą endoskopu zbadał przestrzeń i okazuje się, że jest tam kolejny korytarz. Wyciągają ostrożnie cegłę ze ściany. Chłopcy zrobili trójkątne przejście do tajemniczego tunelu. Jakieś piętnaście metrów tunel biegł prosto, potem zamykały go prowadzące w górę schody. Kiedy przyjaciele do nich dotarli, usłyszeli głosy. Net przestraszył się, że uprzedzili ich ludzie Mortena. Okazuje się, że znaleźli się na dworcu centralnym. Ruszają zatem dalej. Korytarz nagle urywa się, zasypany stertą gruzu. Dzieci zaczynają odgarniać popękane cegły i już po chwili wyłania się kawałek kamiennej framugi, a następnie drzwi. Po ich drugiej stronie również dostrzegają sięgającą sklepienia stertę gruzu, a na środku prostą metalową skrzynię, w jakiej niegdyś transportowano granaty. Po jej otwarciu oczom przyjaciół ukazały się srebrne kielichy i półmiski, złote pierścienie, naszyjniki, perły i szkatułki. W skrzyni znajduje się też księga rachunkowa. Dzieci postanawiają w pierwszej kolejności odnaleźć pierścionek. Żeby przetransportować znalezisko do domu Feliksa, wynajmują firmę kurierską. Zdziwieni rodzice odbierają przesyłkę i otwierają ją. Felix tłumaczy im pochodzenie skarbu. Wśród kosztowności znajduje się także zaginiony pierścionek babci Lusi. Tata chłopca decyduje się oddać skarb do muzeum, mimo protestów Feliksa. Nastolatek ukrywa w kieszeni jedną z kosztowności. Boże Narodzenie. Felix mówi przyjaciołom, że była u niego próba włamania i że dobrze się stało, że skarb trafił do muzeum. Włamywacza spłoszył kaban, zanim jeszcze włączył się alarm. Policjanci podejrzewają kobietę, bowiem znaleźli odcisk damskiego buta na trawniku. Tymczasem Morten obrabowuje kolejny bank. Felix zastanawia się, czy dałby radę w ten sam dzień obrabować także jego dom, ale stwierdza, że jest on niebezpieczny i trzeba na niego uważać. Ned przyznaje się Felixowi, że wziął ze skrzyni jeden pierścionek, by dać go jednej dziewczynie, Aurelii. Jednak sądzi, że Nika może poczuć się obrażona. Felix również przyznaje się do wzięcia jednego pierścionka ze skrzyni ze skarbami. Pod koniec zajęć odbywa się klasowa wigilia. Wszyscy bohaterowie składają sobie świąteczne życzenia i dzielą się opłatkiem.
Aurelia podchodzi do Neta i pyta go, czy dostanie coś od świętego Mikołaja. Chłopak świadomy, że Niki patrzy, odpowiada, że to zależy od Mikołaja. Nika siedzi sama w domu przy skromnym posiłku, czyta ostatnią część Harry'ego Pottera. Nagle coś odwróciło jej uwagę. Zobaczyła błysk na niebie. Po chwili zorientowała się, że to dwanaście reniferów ciągnących sanie świętego Mikołaja. Ludzie na ulicy zdawali się niczego nie widzieć. Nika zdążyła jeszcze tylko pomyśleć, że nie ma kominka, kiedy otworzyła się szafka pod zlewem. Wypadły wszystkie garnki i w ślad za nimi wygramolił się Mikołaj. Stwierdził, że skoro nie ma kominka, to wszedł przez kontakt. Wręcza dziewczynce upominek, zimową ciemnozieloną kurtkę z futerkiem na kołnierzu, kapturze i mankietach. Zabiera ją na przejażdżkę latającymi saniami, zaprzęgniętymi w renifery. Po bokach sań zamontowane były latarenki. Rodzina Feliksa czeka na spóźnionego gościa, mamę chłopca. Nastolatek instaluje czujnik ruchu, by nagrać Mikołaja podczas podkładania prezentów. Choinka w domu Feliksa jest zawsze imponująca i obwieszona masą ozdób, a do tego posypana kawałkami waty. Co prawda mama Feliksa stwierdziła, że wygląda badziewnie, ale wszystkim się podoba. Okazało się, że Mikołaj jednak zdołał niepostrzeżenie podłożyć prezenty, mimo iż czujnik ruchu działał. Z otwieraniem prezentów wypadało zaczekać do kolacji, więc chłopiec dołożył jeszcze tylko prezent dla babci Lusi i wyjrzał za okno, w nadziei, że zobaczą idącą mamę. Kiedy wreszcie przyjechała, pobiegła szybko się przebrać, ale i tak telefon komórkowy położyła obok sztućców. Niespodziewanie odezwała się babcia, mówiąc, że mama Feliksa za dużo pracuje, ale kobieta ripostuje, że ktoś musi utrzymać dom. Składają sobie życzenia i siadają do stołu. Zadzwoniła komórka mamy, więc poszła odebrać, a tata włączył kolędy, po czym podszedł do choinki i zarządził otwieranie prezentów. Felix dostał najnowszy model nart carvingowych, atlas kosmosu oraz ciepłą czapkę i skarpety. Mama dostała piękny naszyjnik, kaszmirowy szal i nową płytę Diany Krall. Tata dostał przetwornik analogowo-cyfrowy, tunelowy miernik zakrzywionych fal grawitacyjnych i urządzenie do zakłócania fal telefonów komórkowych oraz programowany dekoder satelitarny. Babcia Lusia otrzymała pierścionek, który odnalazł jej wnuk. Jest bardzo wzruszona, szczególnie że pierścionek wciąż na nią pasuje. Rodzina Neta zaprasza do stołu nawet Manfreda, czyli sztuczną inteligencję. Zdziwiony chłopiec wita również niezapowiedzianego gościa, Nikę, którą przywiózł święty Mikołaj. Dziewczynka oddycha z ulgą, widząc, że rodzina naprawdę cieszy się z jej niespodziewanej wizyty. Net opowiada o minimalistycznych upodobaniach swojej rodziny, ale Nika czuje się szczęśliwa, spędzając z nimi czas. Pod choinką znajduje się prezent dla Manfreda, który otrzymuje ciało robota. Wspólny prezent dla Neta i Manfreda, czyli superpojemny akumulator do laptopa. Net dostaje jeszcze gogle narciarskie, kilka płyt z programami komputerowymi i muzyką techno oraz zegarek z mikrokomputerem pokładowym. Ojciec otrzymuje kartę do komputera, a mama zestaw pędzli ze specjalnego włosia. Nika dostaje pierścionek z małym zielonym oczkiem, który Net znalazł w ruinach kościoła. Dzwoni telefon, który odbiera tata Neta, a po krótkiej rozmowie oznajmia, że następnego dnia wszyscy są zaproszeni na świąteczny obiad do rodziny Feliksa, na którym będzie serwowany słynny bigos babci Lusi. Tajemnice Niki.
W ferie cała klasa wyjeżdża na tygodniowy wypoczynek w góry do pensjonatu pod Zezowatą Owcą. W drodze do szkoły ojciec Feliksa wręcza mu zegarek, informując, że po stłuczeniu szkła będzie mógł wysłać sygnał S O S. W drodze przyjaciele dyskutują o starych nartach Niki, które należały jeszcze do jej dziadka, a także o tym, że Manfred, którego Net zabrał w podróż bez ciała, jest bardzo obrażony. Po dotarciu do pensjonatu udają się od razu na obiad. Uczniowie są przerażeni tym, że nie ma tam telewizji, dopytują o ciepłą wodę. Po jedzeniu rozmawiają o tym, jak w różnych miejscach nazywane są te same potrawy. Rano wybierają się na Krupówki. Przyjaciele odwiedzają sklepiki, zasiadają też w kawiarni na szarlotkę. Tam Nika stwierdza, że ma wrażenie, jakby byli śledzeni. Felix przypomina sobie, że kiedy jechali do zamku na Kociej Skale, na parkingu stała furgonetka z napisem Transport zwierząt. Net odtwarza nagranie z akcji gangu niewidzialnych ludzi i tam również jest taka ciężarówka. Następnego dnia wybierają się na stok na hali klimkowej. Nika zamiast czekać na instruktora zaczyna sama zjeżdżać. Felix mówi instruktorowi, że Nika nie umie ani skręcać, ani hamować. Nika zjeżdża ze stoku i wjeżdża w las. Felix zastanawia się, co ma zrobić. W końcu postanowił odpiąć narty i ruszyć za Niką. Niestety nie udaje mu się jej dogonić. Co więcej, ślady nart biegły w dół, gdzie las był rzadszy. Przecinały dolinkę i wspinały się na przeciwległy stok. W końcu postanawia wezwać pomoc. O zaginięciu nastolatki zostają powiadomieni ratownicy górscy, jednak pierwsze poszukiwania nie przyniosły rezultatu. W trakcie kolacji przyjaciele rozmawiają o wydarzeniu i wszystko wydaje im się dziwne. Szybkość nart, a także fakt, że Nika przejechała przez las, nie wpadając na żadne drzewo. Manfred zdobywa zdjęcie z satelity szpiegowskiej. Nastolatki dostrzegają coś dużego i futrzastego, co określają jako Yeti, i coraz bardziej martwią się o Nikę. Postanawiają sami wyruszyć na poszukiwania. Zauważają unoszące się światło pomiędzy drzewami. Net stwierdza, że to U F O. Wszystkie parametry ustawień sprzętów elektronicznych zerują się. Chłopcy obawiają się, jak wrócą do domu bez G P S a. Zauważają też dziwne ślady i zastanawiają się, czy to nie Yeti. Zauważają też dziwne postacie o wyjątkowo dużych głowach. Okazują się, że to wojskowi. Żołnierze pytają chłopców, czy nie zauważyli czegoś dziwnego, ale ci wyznają, że szukają koleżanki. Ned i Felix docierają do chaty i dyskretnie wślizgują się do środka. Przyłapuje ich Czwartek, który prosi o wyjaśnienie. Nauczyciel upomina ich, że lepiej, żeby fachowcy szukali tylko Niki, a nie również ich. Następnego dnia, czternastego lutego, chłopcy rozmawiają o dziwnych zdarzeniach i o tym, że coś zresetowało telefon i Manfreda. Nagle słyszą wołanie, wybiegają z chaty i udają się w stronę lasu. Tam na szczycie wzniesienia stała Nika. Obok niej stał biały niedźwiedź, który według słów Niki jest jej przyjacielem. Dziewczyna wyznaje, że całą noc przespała w niedźwiedziej norze z misiem albinosem. Po powrocie pani Jola, nauczycielka polskiego, mówi Nice, że dzwonił jej tata. Okazuje się, że to Manfred podszywa się pod ojca nastolatki. Już wcześniej odkrył jej tajemnicę i nakłania dziewczynkę, żeby sama wyznała przyjaciołom prawdę. Okazuje się, że ojciec Niki nie żyje od dwóch lat i że mieszka sama. Utrzymuje się z wciąż pobieranej renty taty. Nie chce trafić do domu dziecka i czeka, aż skończy osiemnaście lat. Podbite oko, z którym pojawiła się w Halloween, było efektem zderzenia z drzwiami lodówki. Ned oferuje Nice łańcuszek, a dziewczynka stwierdza, że zawsze chciała taki mieć.
Uczniowie bawią się śniegiem na podwórku, budują zamki, bałwana i rzucają się śnieżkami. W porze obiadu dziewczynka po odpoczynku schodzi na dół. Chłopcy postanawiają w końcu zapytać o to, w jaki sposób odkryła tunele i zaprzyjaźniła się z niedźwiedziem, ale znowu zapominają. W końcu, kiedy wychodzą na mały spacer, przypomina im o tym Manfred. Dziewczynka wyznaje, że ma magiczną moc. Po śmierci taty zaczęła mimowolnie przesuwać przedmioty i miewać przeczucia, które się sprawdzają. Różne zdarzenia mają miejsce najczęściej, kiedy się denerwuje. Zaczęła się uczyć to kontrolować. Chłopcy domyślają się, że przyjaciółka wezwała ich rano, używając telepatii. Nika wyznaje też, że znalazła zapis jednego z ostatnich procesów czarownic w Polsce i dotyczył on jej pra, pra, pra babci. Dziewczyna boi się, że chłopcy po tym odkryciu nie będą jej już lubić, a oni stwierdzają, że nic się nie zmieni, będzie tylko ciekawiej. Niezidentyfikowany obiekt latający. Następnego dnia cała klasa udaje się na stok narciarski. Nika znów bierze swoje gigantyczne narty po dziadku. Ćwiczy pod okiem instruktora powolne skręty na niemal płaskim stoku. Kiedy po południu spotkali się w małej karczmie na górze stoku, by coś zjeść, Nika oświadczyła, że już umie jeździć na nartach. Nagle odzywa się Manfred, oświadczając, że zdobył zdjęcia satelitarne z poprzedniego dnia i rzeczywiście widać na nich jakiś rozmazany okrąg. Net jest podekscytowany tym, że stoją u progu wielkiego odkrycia. Mogą udowodnić istnienie obcej cywilizacji, a może nawet nawiązać kontakt. Po kolacji przyjaciele oglądają wspomniane przez Manfreda zdjęcia satelitarne. Widać na nich okrąg o nierównych krawędziach. Postanawiają zdobyć jakieś dowody na istnienie tego obiektu. Postanawiają pożyczyć od Oskara dobry aparat w zamian za umożliwienie mu gry na komputerze. Za pomocą puszki po koncentracie pomidorowym Felix wymyślił ochronę na aparat przeciwko polu magnetycznemu. Wchodzą na dach, aby dokumentować zjawisko. W międzyczasie rozmawiają na temat pra, pra, pradziadka, który był inkwizytorem i tak poznał jej pra, pra babcię czarownicę. Zakochali się w sobie, a on ją uniewinnił. Następnie wypisał się z kościoła i wzięli ślub. Nagle na śniegu pojawia się dziwny cień, a gwiazdy zaczynają przygasać, jakby czymś przesłonięte. Nastolatkom udaje się sfotografować U F O, a gdy postanawiają ruszyć w jego kierunku i nagle znajdują się w snopie światła i panikują i zaczynają krzyczeć. Felix jeszcze pstryka ostatnie zdjęcie i uciekają na nartach. Za sprawą Niki nabierają szybkości. W bacówce ściągają zdjęcia na komputer, a Manfred ma je przesłać do kolegi w laboratorium, obróbki obrazów i doktora. Rano oglądając zdjęcia na rzekomo kosmicznym spodku dostrzegają napis Danger. Zastanawiają się, jakie jest prawdopodobieństwo, by faktycznie umieścili je kosmici. Manfred mówi, że ma jeszcze jedno zdjęcie. Przedstawia ono wnętrze autokaru, więc prawdopodobnie było zrobione przez Oskara. Kiedy jechali w góry, przez tylnią szybę autokaru widoczna była na nim znajoma furgonetka z napisem transport zwierząt. Przyjaciele przekonują się, że szef gangu niewidzialnych ludzi, Morten, ich śledzi.
Na pożegnanie Jędrek, syn gospodarza bacówki, wręcza Nice walentynkę, rzeźbę aniołka z rękami złożonymi do modlitwy. W trakcie drogi powrotnej Net był naburmuszony i niechętnie zerkał na figurkę. Łapią też gumę i ponad godzinę trwa wymiana koła. Net twierdzi, że mają strasznego pecha, skoro ujawniają kwaterę Marcela i Rubena, ale nie odzyskują swoich rzeczy. Znajdują skarb, a on trafia do muzeum. Spotykają U F O, nie wychodzą im zdjęcia. Nika jednak stwierdza, że przecież mają ciekawe życie, w przeciwieństwie do innych uczniów i rzeczy niezwykłe są na wyciągnięcie ręki. Niepokojące odkrycia. Przyjaciele Feliksa spotykają się u niego, ale nie mogą zdecydować się na żaden film. Wszystkie już widzieli. Postanawiają zatem sprzedać zdjęcia, ale przedtem jeszcze raz obejrzeć. Przyłapuje ich na tym tata Feliksa i prosi, by nie sprzedawali fotografii do gazet, po czym proponuje, że je odkupi. Napotykając na opór ze strony Feliksa, wyznaje, że na zdjęciach nie widać U F O, ale prototyp statku powietrznego, a może kiedyś kosmicznego, który zaprojektował profesor Kuszmiński. To ściśle tajny projekt, który wykorzystuje kilka unikalnych technologii. Okazuje się, że ojciec Feliksa należy do tajnego zespołu konstruktorów latającego statku i napędu antygrawitacyjnego. Boi się, że choć zdjęcia zrobione przez dzieci są niewyraźne, to jednak widać na nich wiele szczegółów. Stwierdza, że wiele osób chciałoby dostać plany takiego statku. A zdjęcia mogą okazać się dla nich cenne, a dodatkowo oni będą w wielkim niebezpieczeństwie. Ojciec prosi, by je skasowali. Mówi też, że gdyby udało się zdobyć ostatni zeszyt profesora Kuszmińskiego, to można by było skonstruować pojazd, który doleciałby na Marsa. Następnego dnia przyjaciele spotykają się w zbędnych kaloriach. Domyślają się, że Morten wie o projekcie i dlatego ich śledzi. Manfred przypomina sobie, że przyjaciele nie wykasowali wszystkich kopii zdjęć, ponieważ jedna z nich została na widoktorze, który obrabiał zdjęcia. Jedyne wyjście to usunięcie kopii z twardego dysku, zanim zostaną powielone. Trzeba jednak wykraść dysk z pięćdziesiątego piętra pilnie strzeżonego biurowca. Udają się na miejsce, ale ostatecznie stwierdzają, że odpuszczają, mając nadzieję, że nikt tych zdjęć nie odkryje. Ojciec opowiada Feliksowi o swojej pracy i międzynarodowym projekcie, w którym każdy kraj opracowuje inną część pojazdu, a ekipa ojca zajmuje się napędem. Opowiada też synowi o badaniach profesora Kuszmińskiego, który zginął w czasie wojny, kiedy ukrywał się w Warszawie. Pokazuje też Feliksowi zdjęcia naukowe, a ten uświadamia sobie, że szczątki, które znaleźli na strychu, to właśnie ciało profesora Kuszmińskiego. Felix namawia Neta i Nikę, by w czasie przerwy poszli do biblioteki. Pragnie pomóc ojcu w skończeniu pracy nad projektem. W drodze widzą, jak Rubens i Marcel dręczą jednego z uczniów, Ernesta, który ma złamaną nogę. Zabierają mu kulę i wysypują wszystko z plecaka. Niestety wygląda na to, że inni uczniowie się tylko przyglądają, ale nikt nie zamierza bronić ofiary. Widząc Nikę, Ruben, mimo sprzeciwu przyjaciela, oddaje Rubenowi kulę. Na następnej przerwie znów udają się do biblioteki. Chcą bowiem przejrzeć szkolną kronikę. Widząc zdjęcie z wypadku Kuszmińskiego, zauważają skrzynię.
którą znaleźli w ruinach kościoła. Uświadamiają sobie, że widzieli księgę z zapiskami naukowca, a nawet mieli ją w rękach. Domyślają się, że Niemcy mieli za zadanie wywieźć ją do Berlina. Zastanawiają się, czy gdyby poszli do muzeum, to oddano by im księgę, ale stwierdzają, że wówczas dowiedziałoby się o niej mnóstwo osób. Nika jest załamana i stwierdza, że wszystko zrobili źle. I teraz też ani nie odzyskają księgi, ani nie dostaną się na pięćdziesiąte piętro Silver Tower, by wykraść dysk. Jednak Felix stwierdza, że cele są po to, by je realizować. Okazuje się, że w muzeum jeszcze nikt nie zajął się skatalogowaniem skarbu, ale po interwencji ojca Felixa mają zająć się księgą w pierwszej kolejności i zostanie przekazana od razu do laboratorium. Niestety okazuje się, że mieści się ono w budynku Silver Tower, zaś analizą pisma w księdze ma zająć się ten sam komputer, który obrabiał zdjęcia. Przyjaciele boją się, że Widoktor skojarzy zdjęcia z księgą. Manfred przypomina, że Widoktor przygotował również plan poszukiwania skarbu, bowiem to on wyliczył, gdzie może być zdjęcie. Felix podejrzewa, że ktoś doskonale wie o istnieniu eksperymentalnego pojazdu i księgi profesora i dlatego kogoś pracuje Widoktor. I tym kimś jest Morten. Manfred odkrywa, że podejrzana furgonetka, która ich śledzi, wyjeżdża z budynku Silver Tower. Przyjaciele planują dostać się jednak do biurowca. Manfred. Nastolatki zastanawiają się, w jaki sposób ukarać Rubena i Marcela. Nika przebiera się za ducha, a chłopcy dodają efekty świetlne z wykorzystaniem holoprojektorów, które nagrają obraz Niki z trzech stron, a następnie otworzą ją w powietrzu. Felix pozostawił na podłodze sali latarkę, a po kilku minutach weszli Marcel i Ruben, a ten drugi podniósł latarkę i zaczął ją oglądać. Felix nacisnął pilota i za plecami chłopców pojawiła się zjawa, nakazując chłopcom, by się poprawili, bo po śmierci trafią do piekła. Obietnica Marcela zostaje nagrana. Niestety Ruben ponaglany przez ducha wychodzi z kadru. Niki tłumaczy przyjaciołom, że chłopak słucha się Marcela, ale wcale nie jest zły, a w ten sposób będzie mógł się uwolnić od jego wpływu. Po lekcjach grupka przyjaciół wybiera się do ratusza, gdzie czeka już na nich przygotowane przez Manfreda zaproszenie do zwiedzania. Okazuje się, że tak naprawdę Manfred tam mieszka, a komputer, który znajduje się w muzeum, jest podobny do tego, w którym przebywa Widoktor. Przewodnik Stefan Karabski chce ich oprowadzić tradycyjną trasą, ale Net od razu mu przerywa, mówiąc, że chcą zobaczyć superkomputer do sterowania ruchem. Zamierzają sprawdzić, jak usunąć pliki, które zostały u Widoktora. Wchodzą do dużego pomieszczenia zastawionego szafami, mrugającymi setkami kolorowych diod, a po ścianach biegły tam różne grubości wiązki przewodów. Manfred zobaczył siebie w fizycznej formie po raz pierwszy. Dokładnie studiują budowę komputera, co niepokoi przewodnika. Następnie przyjaciele jadą do zbędnych kalorii, mając wrażenie, że ktoś ich śledzi. Rozglądają się po kawiarni, a jedna z kobiet wydaje się Feliksowi znajoma. Przyjaciele ustalają szczegóły kradzieży, ale Niki zwraca uwagę na ich konsekwencje, między innymi policja zacznie szukać ich ojca. Net i Felix nie chcą narażać Niki, więc decydują się, że wszystkim zajmą się sami. Felix przypomina sobie, że ojciec kiedyś pracował nad mikrorobotem. Planują, że wpuszczą do Widoktora cyberkaralucha, który będzie wpełzał do wnętrza obudów i szukał właściwego dysku. Ostatecznie dochodzą do wniosku, że nie mają na to czasu. Rozważają dostanie się w inny sposób do budynku. Ale nagle Niki wstaje, tłumacząc, że już późno i musi jechać. Kobieta, na którą Felix wcześniej zwrócił uwagę, wciąż siedzi przy stoliku. Pięćdziesiąte piętro.
W czasie, kiedy w szkole trwa klasówka z matematyki, Felix i Net załatwiają sobie zwolnienia i idą do Silver Tower. Synchronizują zegarki, patrząc na budynek zgodnie stwierdzają, że zadanie, którego się podjęli, jest niemożliwe. Chłopcy są na łączach z Manfredem. W tłumie wchodzą do budynku, przemykając niepostrzeżenie. Dalej na bramkach wymagane są specjalne karty dostępu. Chłopcy szybko zawracają i postanawiają dostać się przez garaż. Przemykają poza zasięgiem wzroku strażnika w budce. Dostrzegają znajome furgonetki z napisem transport zwierząt. Wchodzą do windy, która ma tylko pięć przycisków, zero i cztery podziemne poziomy. Wciskają zero i znów znajdują się w holu, z którego wcześniej zawrócili. Wybierają najdalej umieszczoną bramkę i przeskakują ją. Wraz z tłumem dostają się do windy. Najwyższy przycisk ma numer czterdzieści osiem. Manfred podpowiada, by pojechali na czterdzieste szóste piętro. Zlokalizowana była na nim mała kawiarenka, do której się udali. Nikt nie zwraca na nich uwagi, ponieważ praca na tym piętrze trwa do późna. Manfred odnajduje w sieci stare plany budynku. Chłopcy dostają się na pięćdziesiąte piętro. Najpierw przez szyb windy, co jest bardzo niebezpieczne, bo windy wciąż kursują, a później wędrują szybem wentylacyjnym. Niestety Net nieostrożnie siada na kratkę wentylacyjną i spada w dół prosto na fotel w pustym gabinecie. Nagle drzwi otwierają się i do gabinetu wchodzi kobieta, grzebiąc w stercie papierów i prosząc chłopca o podpis na dokumencie z NASA. Net podpisuje się w zaznaczonych miejscach jako James Bond. Kobieta, nie patrząc w ogóle na niego, wychodzi. Felix wyciąga do przyjaciela ręce i pomaga mu wspiąć się do przewodu wentylacyjnego, po czym wtyka kratkę na miejsce. Przyjaciele sprytnie omijają kamery, przylepiając do nich kulki z plasteliny. Udaje im się ominąć czujniki, ale nie mają planu, co robić dalej. Postanawiają najpierw zobaczyć, gdzie jest księga, a Felix wpuszcza muchę robota na poszukiwania. Niestety zostaje złapana przez zwyczajnego pająka. Postanawiają zatem wykorzystać maski, które przygotował dla nich Manfred, by oszukać widoktora. Nastolatki dostają się do magazynu starodruków i dostrzegają księgę profesora Kuszmińskiego, a zabiera ją jakaś elegancka dziewczyna. Chłopcy ruszają za nią, ale kiedy próbują do niej zagadać, okazuje się, że to Nika. Nastolatka zatrudniła się jako asystentka w jednej z firm, żeby zdobyć zapiski naukowca. Nika zastanawia się, czy nie wystarczy, że mają już księgę. Popierają Manfred, twierdząc, że nie znajdą już tego dysku. Ostrzega ich też, że za długo stoją na korytarzu i mogą zwrócić uwagę. Nika nagle sobie przypomina przepowiednię Madame Josephine, która przepowiedziała, że przed Wielkanocą wydarzy się coś strasznego, a święta już za kilka dni. Nagle wózek, na którym leży księga naukowca, odjeżdża. Nastolatki ruszają za nim w pogoń i trafiają do pomieszczenia, które ma zamontowane klamki tylko po zewnętrznej stronie. W pułapce. W pomieszczeniu nie ma klamki ani zamka. Na dodatek brak jest zasięgu, więc Net nie ma połączenia z Manfredem. Wózek wtacza się do małej windy, a bohaterowie dalej podążają za księgą. Widzą ślady użytkowania na księdze i odręczny napis trzynaście. Winda rusza w górę.
Drzwi z logo przedstawiającym trzy tryby połączone zębami otwierają się, a wózek z księgą wjeżdża. Przyjaciele również wchodzą do ciemnego wnętrza. Słyszą głos mówiący, że ucieczka z księgą nic by im nie dała, a także, że ich akcja od początku skazana była na niepowodzenie. Okazuje się, że rozmowy dzieci od początku były podsłuchiwane. Co więcej, złowieszcza kopia Widoktora to właśnie Morten, przywódca gangu niewidzialnych ludzi. Jest sztuczną inteligencją, dlatego nikt nie mógł go złapać. Przyjaciele znajdują się w dźwiękoszczelnej kopule wieńczącej Silver Tower. Zbuntowany i oszalały program komputerowy planuje zniszczyć bohaterów, dlatego wyjawia im całą prawdę. Zazdrości ludziom im człowieczeństwa, chce mieć nieograniczone możliwości, a napady na banki to tylko początek. Dlatego zależy mu na zdobyciu wynalazku profesora i konstruowaniu talerzy latających. W momencie, kiedy Morten mówi, do pomieszczenia wchodzi czarnowłosa kobieta. Nastolatki już ją widziały. W zbędnych kaloriach czy w trakcie remontu szkoły. To ona też włamała się do domu Feliksa. Kobieta zmienia się w automat do batoników, który stał w gimnazjum nastolatków. Okazuje się, że nie mają do czynienia z człowiekiem, a z androidem. Co więcej, gang niewidzialnych ludzi to zmiennokształtne roboty, zmieniające się w sprzęty domowe. Teraz wszystkie sprzęty stojące w kopule zmieniają się i scalają. Ostatecznie stworzyły wielkiego, srebrnego potwora, który miał sześć metrów wzrostu, a w kanciastej twarzy zrobionej prawdopodobnie z obudowy pralki świeciły czerwone oczy. Nagle pęknięta rura powoduje zalanie niektórych elementów i zwarcie u Mortena. Wspinają się na zbiornik, żeby znaleźć się poza zasięgiem Mortena. Felix postanawia zbić szkiełko w swoim zegarku i wezwać pomoc. Jednak Net stwierdza, że żaden sygnał z pomieszczenia nie wydostanie się. Postanawiają uszkodzić rurę i zalać robota, zmuszając go, by rozpadł się na części. Net postanawia zawiesić na chwilę program Mortena. Uciekają szybem wentylacyjnym, ale zapominają o księdze profesora. Nika wykorzystuje swoje umiejętności i księga sama do nich przylatuje. Goni ich robot, ale kiedy są już na dachu, zaczyna padać. Dochodzi do zwarcia i robot staje się bezużyteczny. Po nastolatki przylatuje statek powietrzny, którym kieruje tata Feliksa. Mars. Na dzień przed Wielkanocą gimnazjaliści mają oglądać film o profesorze Kuszmińskim, wybitnym polskim fizyku. Wszyscy zbierają się w tym celu w sali gimnastycznej i słuchają przemowy dyrektora, magistra inżyniera Juliusza Stokrotki. Tyle tylko, że zamiast tego uczniowie widzą na ekranie przerażonego Marcela, który przyznaje się do wszystkich czynów i obiecuje poprawę. Jednak zamiast ducha Niki widać, jak Marcel drży przed pluszowym misiem. Cała sala śmieje się z chłopca, a ten zrywa się z miejsca i wypada za drzwi. Net chwali się perfekcyjnym montażem, mówiąc, że specjalnie dla Niki wyciął Rubena. Dopiero teraz uczniowie oglądają film, który okazuje się nudny w przeciwieństwie do życia Kuszmińskiego. W poniedziałek wielkanocny nastolatki z ojcem Neta i Feliksa oglądają misję zeksplorowania Marsa. Przy okazji ojciec Neta wspomina, że kilka dni temu jakaś polska firma podpisała z NASA umowę na analizę marsjańskich zdjęć. Problemem są tylko wątpliwości co do podpisu prezesa, który widnieje w papierach jako James Bond. Firma ta nazywa się V-Doctor. Okazuje się, że robot ma problemy, zakopał się w czerwonym piasku.
Co więcej, ojcowie chłopców uczestniczyli w tworzeniu tego kosmicznego łazika. Ojciec Neta stworzył program sterujący, a ojciec Feliksa napęd. Nika wykorzystuje swoją moc, by pomóc robotowi, ale nie zauważają poprawy. W tym czasie przed domem zatrzymuje się samochód. Okazuje się, że to minister spraw specjalnych, Jakub Rosner. Minister odznacza Nika, Feliksa i Neta w uznaniu za ich niezwykłe zasługi orderem Dobromira. Mówi również, że ministerstwo złożyło na ich kontach pewne sumy pieniędzy związanych z tym odznaczeniem. Będą mogli korzystać ze środków po ukończeniu osiemnastego roku życia. Robot ostatecznie poradził sobie z przeszkodami, nagle podskakując, jakby pchnęła go niewidzialna ręka, a tata Feliksa stwierdza, że z następnym nie będzie takich problemów. Chłopcy podziwiają Nikę i jej moce. Okazuje się, że udało jej się przesunąć robota, ale obraz dotarł na ziemię po jedenastu minutach. Przyjaciele zastanawiają się, ile jeszcze wspólnie dokonają.